Cities: Skylines. Y, miał być przemysł w Polsce, jest przemysł w Polsce. Tutaj czyści nam się teren. Znaczy, no, z czasem to po prostu tego nie będzie z czasem. Więc e, elektrownia jest w Polsce oczywiście. E, I tutaj zrobiłem drogę z przemysłem i nie pomyślałem, że ten przemysł będzie na żyznej glebie i <laughs> e, zaczęły nam się budować farmy. Ale nieważne. E, najwyżej tej, ten przemysł zrobimy gdzieś po prostu tutaj bliżej. Ale i tak z przemysłem nic nie jest nam potrzebne. Mamy zapotrzebowanie na sklepy i mieszkania. Więc e, to, to nie wiem, co to, jakie z tego osiedle wyszło, ale okej. Okay. Zamalujmy to sobie na zielono. E, zaznaczmy cyk. O. I teraz w sumie pousuwajmy. Cyk. I teraz zaznaczmy to na, na niebiesko, bo też potrzebują trochę tych sklepów. E, tu będą, niech będą sklepy. Tu w sumie tak nie chcę aż bardzo e, tych domów e, tutaj stawiać, bo tam już zaczyna się e, zanieczyszczenie. I dobra. E, zobaczmy, e, odpalmy czas. Tylko włączmy czas na, na zwykły. Okej. Okay. Czujnik dymu uratował komuś kota. O kurde, ścina. O, nabrzeża, tak, wiem, ści... Okej, dobra. Zaznaczmy to. O, ktoś tutaj się już buduje. Powstaje rusztowanie. Pięknie. I chyba w sumie tutaj trzeba by było porobić jakieś miejsca na e, sklepy. Więc zróbmy. E, I jak tutaj jest głośno. Na rondzie. O ja cię, ale tutaj głośno jest w tym mieście. No, sama ta pompa to tam nieważne. Elektrownia to tam... O.
Ale okej, e, chyba z racji te, z tego, że będziemy mieli trochę pieniędzy, bo mamy tysiąc dwieście dochodu, to e, tu jest ta woda. Oczywiście, że nie jest w tym miejscu, gdzie by musieli mieszkać. E, I jeszcze oczywiście bym zapomniał o prądzie. A, a nie, prąd je-, prąd, prąd jednak przychodzi. E, super, że ten prąd akurat, e, nie narzekali nawet, nie mieli czasu, żeby narzekać, bo super, że to przechodzi przez domy, bo jakby ktoś był nowy, to, e, prąd przechodzi przez domy. E, I ja tak ogólnie to też sam nie jestem jakiś, e, super dobry. E, I co by tutaj zrobić? O, e, a. Miasto zaopatruje mieszkańców w bezpłatne czujniki dymu. E, jak tam ze ściekami? E, okej. E, nieważne. E, nowy kafelek kupimy gdzieś tutaj na północ raczej, bo na północ mamy ropę. E, to znaczy na północ, głównie to w Rosji i Ukrainie, ale chyba na północ mamy też ropę. Zobaczymy. A nie, to jest dalej żyzna gleba. E, ale i tak, e, kupimy sobie to, e, do żyznej gleby. O kurde. I, e, bym chciał też postawić przemysł naftowy, bo tutaj z ropy byśmy dostawali. Ciekawe, czy na tej małej wysepce by się coś udało w ogóle. E, nie tutaj, dzielnice, cyk. E, przemysł górniczy dwa tysiące sześćset, a przemysł naftowy cztery tysiące czterysta osób. Ale nieważne, e, ścieki będziemy musieli chyba gdzieś, e, tutaj przenieść, e, bo tutaj obok mieszkańców to jest. E, zobaczymy, czy to tak w ogóle... Okej, dobra. E, nieważne. <laughs> Ale będziemy musieli t-, to zmienić na, e, tutaj... O nie, bo nie mamy, e, ten... E, nie, musimy potrz-, potrzebujemy właśnie, e, z pasem zieleni. Ale przynajmniej mamy czteropasmową drogę. E, o, taką, taką drogę byśmy sobie kupili. To by było super. Ale dobra. To Trudno się mówi. Najwyżej postawimy im, a w sumie e, oni mają drzewka, bo mie mieszkają na e, niemiecko-czeskiej granicy. I tutaj też trochę na polsko-czeskiej. Więc w sumie mają drzewka i mają też parki. No więc jest spoko. E, I jak to tutaj powiedzieć, no. Z przemysłem jest dobrze. I teraz w sumie byśmy poczekali, aż osiągniemy rozwojowe miasteczko i byśmy odblokowali przemysł górniczy, a e, złoża rud, gdzie są? E, e, zakaz palenia ktoś pobiera. E, dużo rud jest e, tutaj na południe. W Serbii, cała Serbia jest e, w rudach, cała Chorwacja, cała Bośnia, cała Czarnogóra, dosłownie całe Kosowo też. Ale myślę, że na, dosłownie na Słowenii, na, na tym naszym kawałku Chorwacji, który mamy odblokowany, na Węgrzech e, byśmy zrobili właśnie przemysł e, górniczy. Więc chyba to właśnie zrealizujemy. I teraz mamy tą dróżkę. I sobie to poprowadźmy. E, I gdzie tutaj? E, tutaj w Austrii już mamy rudy. Ale nie, my nie chcemy. My chcemy to poprowadzić dalej. Zrób, zróbmy tutaj jakiś łagodny zakręt. E, coś takiego. Nie, w sumie coś takiego chyba. Tutaj taki bardziej ostry zakręt. W sumie to jeszcze sobie poprawimy mówi, żeby tak fajniej wyglądało też. Bo tak troszkę nierealistycznie to wygląda. Um, Okej, chyba jest dobrze. Okej. Okay. I teraz co, co zrobić? Prowadźmy tą drogę, oczywiście. Zróbmy tutaj jak, jakąś pętlę. I nie wiem, żeby nie było, że tu jakieś zwykłe drogi proste drogi są się sobie sobie coś, żeby jakieś ekologiczne tam płotem. Okej, dobra. Ja sobie to spróbuję poprawić. Troszkę przestrzeni. Coś takiego niech będzie. I w sumie Nie wiem, to chyba nam wystarczy. Zaraz się wszystko wysyła. W porządku, oczywiście. No, niektórym się podoba, niektórym nie. Bo wprowadziłem właśnie zakaz palenia. E, połączmy to jeszcze w sumie, tak? I okej. E, wyznaczmy tutaj dzielnicę. E, nie, to, to jest zanieczyszczenie. Co to? Co? Brak wykształconych pracowników. No, musimy się zająć edukacją, bo jedna szkoła zwykła nie wystarczy. E, jak tam ze szkołą jest? E, no i oczywiście nas nie stać. E, jest dwieście sześćdziesiąt, więc trochę słabo, ale dobra. Wszystko tutaj się pokrywa w rudach, więc zróbmy dzielnicę. Zaznaczmy. A, no tak, przecież przemysł górniczy będzie na dwa tysiące sześćset osób. E, <laughs> dobra. E, trochę inaczej to wygląda. Dobra, myślałem, że coś tam jest, a to jest po prostu e, w Syrii droga. E, i co? A, myślałem. Co? A, wy tutaj narzekacie na e, brak. A, dobra, okej. Okay. Wszystko jasne. Potrzebujemy elektrowni. E, na elektrownię nas nie stać, więc trochę słabo. I muszę to zrobić. Muszę to zrobić, muszę. Naprawdę. Trzy tysiące, e, cztery tysiące. E, cztery tysiące i teraz e, musimy zadbać o e, teraz właśnie elektryczność, a elektrownię postawimy gdzieś tutaj. A jak tutaj ma być przemysł, to będzie przemysł. Jeszcze zróbmy takie mocy. Już nie pamiętam, jak to się nazywało, ale coś tam to daje właśnie. Okej. Okay. Mamy osiemdziesiąt megawatów. No w sumie mogliśmy zwiększyć budżet, ale dobra, nieważne, będzie na przyszłość. E, co tutaj? Co, co Co tu się stało? Okej, nie wiem, nie, nieważne. Zniknę, zniknął tutaj nam kolega, ale dobra. Co my tutaj możemy zrobić? Jest zapotrzebowanie na rejony mieszkalne, więc e, zajmijmy się tym. Weźmy drogę, już taką zwykłą. I tutaj niech będzie e, od razu przy tym, tutaj przy tej zmianie drogi, niech tutaj powstaną nowe e, domy. I zróbmy tutaj mały zakręcik. To taki łagodny też. I w sumie, e, co byśmy tu mogli zrobić? E, chyba po prostu bym zrobił taką tutaj prostą drogę i ją jeszcze e, wyprostował i połączył ją jakoś tutaj z tym oto naszym osiedlem. E, uwaga. E, czy to się połączy? Oczywiście, że nie, tak jak chcę. Um, o, żywe trupy. Okej, dobra. E, mnie to nie obchodzi. E, dobra, jak, jak tak macie się bawić, to, w, to zróbmy to w inny sposób. E, zróbmy to w taki sposób. Cyk. E, I będzie git. Prawdopodobnie. E, a zróbmy tutaj taką prostą drogę. I na, na przykład jakoś tu zróbmy takie skrzyżowanie. Niech będzie. Mm. I też nie chcę, żeby to było jakieś takie miasto po prostu. O, tutaj zróbmy tak, takie coś. I jeszcze y, może z tej strony jakoś y, zrobimy tak, żeby tutaj to zrobić, ale jednak y, nie. <laughs> Ale okej. Okay. Zróbmy to jakoś tak. No super, już ludzie tutaj sobie jeżdżą. Widzę. Bo chyba nie mają co robić w życiu. Ale okej, nie zagłębiajmy się w to. I zróbmy może jakoś tak. Bo to oczywiście ma być miasto, a miasto pot- potrzebuje różnych dróg. O, Bartek do mnie dzwoni. Oddzwonię po odcinku. E, wyślę tam wiadomość, że zadzwonię później. Dobra. Okej.
E, uuu, ojojoj. Troszkę tutaj jest tego zapotrzebowania. E, więc to zróbmy. Cyk, cyk, pyk. I e, zobaczmy, o ile spadnie to zapotrzebowanie. Uwaga. Jaka władza stoi przed nim, ale... Okej, dobra. E, dobra. Oni... A, oczywiście. Standardowo zapominam o wodzie i o prądzie. Ale nie, prąd, prąd chyba tutaj będzie. Prąd chyba będą mieli. Cyk. O, dobra. Jest. O, e, trochę tutaj słabo. E, e, brak wykształconych pracowników. Tak, wiem. E, właśnie chcę to zrobić. E, e, wow, dostałem, e, dostałem sześćdziesiąt tysięcy. E, dobra. E, to w sumie pobudujmy tą szkołę. E, szkoła średnia. E, jednak mnie nie interesują te wasze... E, albo dobra. <laughs> E, zróbmy to gdzieś może... E, jakoś może niech będzie, albo w sumie w środku gdzieś to wciśnijmy. A nie, jednak nie, nie będzie. Nie będzie dobrze. E, okej. E, okej, dobra. Wszyscy są zadowoleni. Dobra. Oni jeszcze potrzebują policję, ale to... Policja to mnie już nie obchodzi. E, dobra. E, to, prze, to przechodzi przez domy i, i tak dalej. E, I jak tam tutaj oni się już dziewięćdziesiąt osób. E, I mam pytanie, kiedy my odblokujemy właśnie ten nowy kafelek? E, tak, będziemy mieli nowy kafelek, jak e, osiągniemy kolejny kamień milowy. E, co tutaj zrobić? E, zróbmy może coś, <laughs> no, coś takiego. Okej. To sobie za, zapomnimy. Okej.
Jeszcze niech będzie to. I to. To sobie wyważmy. Okej, cyk. Jeszcze tutaj. I dobra. E, mam nadzieję, że zaraz nie będzie takiego samego zapotrzebowania na sklepy. Opuszczony budynek. Wow! Tak, wiemy. E, zniszczmy to. Czemu wam tak przeszkadza ten prąd? A, no tak, tutaj się rozłączy. Nieważne. Nie było tematu. E, jak tam będzie z tymi rejonami mieszkalnymi? Dobra. Sobie spalimy te rzeczy. Dobra. E, zajmijmy się w sumie też rejonem handlowym. Okej. Cyk. W sumie postawmy tutaj jeszcze na ten. E, Okej. Niech będzie tutaj przy skrzyżowaniu. Będą takie sklepiki. E, I jak to będzie wyglądać? O, niedługo odblokujemy rozwojowe miasteczko. Napiszcie propozycję też w komentarzu, jak mam nazwać miasto, bo na razie nazywa się Eurocity, ale chciałbym je nazwać jakoś inaczej, tylko nie mam pomysłu. Napiszcie w komentarzu, jak macie jakiś pomysł. No dobra. Koperty stają się coraz skuteczniejsze w sektorze usług dostawczych. Dobra. Sklepy internetowe. Mam pytanie. Zapłać teraz. Pozostało do zapłaty szesnaście tysięcy. Niech to się spłaca w międzyczasie i będziemy happy. Jak to... O, dobra. Już, już mamy dobrze. Jest wszystko git. Jesteśmy zadowoleni. Jak jest ten w ogóle zadowolenie mieszkańców? W rejonach mieszkalnych jest osiemdziesiąt trzy procent. Oni są najbardziej zadowoleni w strefach przemysłowych. Nie wiem czemu. Ale nieważne. Tak w ogóle ściszę troszkę tutaj muzykę. I znowu opuszczony budynek. Co wy tak narzekacie? Co my tutaj Mamy biblioteka i uniwersytet. E, ma miejsce dla uczniów cztery i pół tysiąca. No, opłacałoby się. A tak w ogóle to mamy tutaj parki i place. W sumie postawmy jakiś ogród, ogród japoński. O, tutaj są niezadowoleni. Park z drzewami im postawmy. Ja muszę oddać wyłączając kilka domów. E, I okej, tutaj też są stali się zadowoleni, ale park dla psów postawmy. Cyk. Okej. Okay. Bardzo trudno to. Że, że rolnictwo i tak dalej. E, ale okej. Jak tam ogólnie jest z zanieczyszczeniem? E, z zanieczyszczeniem wody to jest e, co innego. Ale dobra. E, gdybyśmy tutaj to sobie zrobili, to może gdzieś tutaj bardziej w Polsce byśmy to zrobili. Ale oczywiście nie mam odblokowanego kafelka. Ale dobra. E, poczekajmy, aż tutaj coś tam się zrobi. O, minus cztery osoby. A, przedłuża sobie wakacje. Ale dobra. E, czy oni tutaj się pobudują? To jest moje pytanie. Sklepy im są niepotrzebne. Przemysł też mają e, dobrze zaznaczony. Też im jest niepotrzebny. Strefy mieszkalne też. Więc nie ma dosłownie żadnych e, zapotrzebowań. E, e, dobra. E, czujniki dymu, straż pożarna rządzi. Co? A z wodociągami, dobra. E, dobra. E, nieważne. E, o! Cyk. I teraz to wyłączmy. I co robisz, gdy e, mieszkańcy zaczynają narzekać na e, niewystarczającą ilość wody i niewystarczającą ilość e, e, produkcji ścieków tutaj. Oczywiście, że stawiamy drugą rurę ściekową. Ale dobra, nieważne. I przejdźmy tutaj ogólnie do tego stawiania. Dobra, e, po, po prostu pobawmy się z tym e, movitem. Pobawmy się movitem. Okej. E, dobra. Movitem to jakoś tutaj zrobimy. Okej. Upchałem to idea-, dosłownie idealnie na granicach miasta. Żeby też nie było tak, że sobie to wszystko tutaj porobię tak, że będzie poza granicami miasta, wszystko będę miał za darmo dosłownie, ale okej. Okay. Jak tutaj to będzie wyglądać? Straż pożarna rządzi. No super to zaczyna wyglądać z tym przemysłem tutaj. To jak to będzie przemysł górniczy i przemysł naftowy. E, złoża ruta tutaj ropa, okej. Za chwilę będzie. I kupimy nowy kafelek. Ale okej, okej. O, o dobra. Jest, rozwojowe miasteczko. Dobra. E, wow, nasza miejscowość szybko, szybko staje się prawdziwym miastem. Dobre czasy. E, no, no wiem, że dobre czasy, ale dobra. E, będziemy mieli ruchliwe miasteczko, a potem duże miasteczko. Później staniemy się małym miastem. I będziemy mieli elektrownię wodną. Ale dobra, nieważne. Ruchliwe miasteczko. Zaznaczmy już sobie przemysł górniczy. A no tak, trzeba tutaj zaznaczyć dzielnicę najpierw. Cyk. Zaznaczamy. I teraz y, to będzie przemysł górniczy. I teraz sobie to tutaj zaznaczmy, chociaż przemysł im jest niepotrzebny, tylko domy i rejony handlowe. Sklepy chciałbym powiedzieć, ale tak zbyt, zbyt nudno. Ale okej. Mamy siedemdziesiąt tysięcy, dobra. E, zapłaćmy. I okej. E, czy tutaj mieszkań... Co tutaj... E, a, miałem jeszcze kafelek kupić. Kupmy e, ten oto kafelek.
Za sześć tysięcy. Co on tutaj ma? A, brak zewnętrznych połączeń dla statków. I też, e, ale mają przynajmniej e, e, połączenie zewnętrzne dla samolotów i brak połączeń zewnętrznych autostradowych, ale mają też połączenie zewnętrzne dla pociągów. Ale dobra. Co to jest za autostrada? Nie wiem, ale dobra, nieważne. Przejdźmy sobie tutaj. I oczywiście teraz to sobie zmienimy. Przenieść budynek. W sumie to nie jest budynek, tylko struktura bardziej. Ustawmy to przy Kaliningradzie. I okej. Weźmy tutaj znowu kolejną. I teraz mamy super. Okej, cyk. E, dobra. Teraz musimy tylko e, to sobie oczywiście jeszcze tutaj podłączyć. I będziemy happy. Okej. O, to i to jeszcze tutaj podłączymy. No dobra. Działające wodociągi. No dobra, już nie ma żadnych e, potrzeb, nie narzekają na nic. I to będzie koniec. Trzymajcie się, widzowie. Nara.